Hej, cześć, siemano, witajcie, Kamil Nikodem z tej strony i pokażę wam dzisiaj 5 przydatnych gadżetów z AliExpress. Zapraszam. Zanim jeszcze zaczniemy, to zasubskrybujcie ten kanał i kliknijcie dzwonek. Czemu? Pojawi się takich filmów z AliExpress więcej, także żebyście byli pewni, że was to nie ominie. I co? I możecie wbić do mnie na Instagram. Zapraszam, dodaję codziennie nowe zdjęcie. Są to profesjonalne zdjęcia, także myślę, że nie pożałujecie, jeśli wejdziecie do mnie na Insta. No i dobra, przejdźmy do pierwszej rzeczy. A pierwszą rzeczą jest takie coś. Pomyślicie, co to za pudełeczko? No i rzeczywiście jest to pudełeczko, są to akurat słuchawki AirPods. Natomiast nie o tym tutaj teraz, ponieważ nie radziłbym kupować AirPodsów w Chinach, natomiast chodzi mi o ten case zielony. Sam case wygląda tak, jest on dosyć sztywny, z grubego plastiku, więc jeśli chcecie poszanować swoje słuchawki, żeby się po prostu gdzieś nie poobdzierały i nie porysowały, to polecam sobie coś takiego kupić. To kosztuje raptem 5 zł, a uchroni wasze słuchawki przed zniszczeniem. No i zawsze, jeśli będziecie chcieli je sprzedać później, <laughs> no to po prostu łatwiej to zrobicie, bo będą w ładnym stanie. Wszystkie linki do tych gadżetów znajdziecie w opisie. Drugą już rzeczą jest takie oto urządzenie, a mianowicie ręczna maszyna do szycia. Ostatnio miałem problem ze spodniami i z kieszenią i nie chciało mi się robić tego ręcznie. Postanowiłem wejść na AliExpress i znalazłem tam taką oto fajną i bardzo tanią maszynę. Kosztowała mnie chyba 8 zł, więc jak na swoje funkcje jest naprawdę świetna. Nie potrzebuję wielkiej maszyny do szycia za, nie wiem, 300 zł, bo nie szyję na co dzień i jest to mi po prostu niepotrzebne. Natomiast bawienie się ręką tak ręcznie i tak dalej, no zajmuje to bardzo dużo czasu. Tutaj natomiast wystarczy robić tak. I to po prostu pięknie szyje. Także bardzo polecam tą maszynkę do szycia. Jeśli właśnie macie takie małe robótki, w sensie gdzieś tam kieszeń podszyć, portfel lub coś takiego, działa i spełnia swoją robotę, a to najważniejsze. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Powoli zbliża się lato, a przynajmniej w czasie, gdy ja to nagrywam. Nie wiem, kiedy to oglądacie. I tutaj jest bardzo fajna rzecz, a mianowicie okulary słoneczne, bardzo ładne i naprawdę w dobrej jakości. Już Wam pokazuję, jak w nich wyglądam. Są one, no, sprzedawane jako damskie, ale szczerze niezbyt mnie to Intrygowało podczas kupna. Wydaje mi się, że również mężczyznom one pasują. Oczywiście są młodzieżowe. Oczywiście, że tak, no nie są to okulary sportowe. Ale wiecie, na wakacje, do jakiegoś ciepłego kraju, czy coś idealne. Szkło jest oczywiście plastikowe, ale grube bardzo. Zawiasy są metalowe, także raczej się szybko nie popsują. Dodatkowo naprawdę te okulary solidnie są wykonane, więc czuć to, że nie rozwalą się, nie wiem, po tygodniu. Dodatkowo można kupić, nie wiem, na jakichś straganach okulary i tamte okulary bierzecie je do ręki i czasami boicie się je wziąć, bo po prostu zaraz się rozwalą. Tutaj no nie mam z tym problemu, jak widzicie, mogę sobie nimi zrobić tak, nic nie trzeszczy, wszystko naprawdę działa. Jest po prostu bardzo dobrze wykonane. Także polecam, link oczywiście znajdziecie w opisie. Dodatkowo te okulary bardzo często nosi Hailey Bieber, no i ogólnie wiele różnych gwiazd zagranicznych, no bo są naprawdę w fajnym kształcie, no i bardzo modne. Także polecam. Czwartą już rzeczą jest coś takiego. Nie pomyślcie, że jest to pendrive, ponieważ nie jest to pendrive, a mianowicie jest to karta sieciowa do laptopa, do komputera. Jeśli macie komputer stacjonarny i podłączacie go pod internet kablem, a chcielibyście, nie wiem, udostępnić sobie internet z telefonu i nie macie takiej możliwości, warto zakupić sobie taki gadżecik. Kosztuje on 5 zł, a możecie sobie normalnie podłączyć swój komputer właśnie pod sieć Wi-Fi. Ewentualnie jeśli macie starego laptopa, który już nie wspiera nowych zabezpieczeń sieci, to też to będzie bardzo dobra rzecz, ponieważ ta karta wspiera standard BGN, a w wielu starych laptopach po prostu te najnowsze standardy są niewspierane i laptop nie widzi sieci. Natomiast jeśli sobie włożycie coś takiego, no to wszystko jest już gotowe. Także bardzo polecam. Jest to naprawdę przydatna rzecz. Tak jak mówię, jeśli macie jakiś komputer stacjonarny albo starego laptopa, którego chcecie do czegoś wykorzystać, a nie chcecie go podłączać kablem, no to polecam sobie kupić coś takiego. Mówiłem coś o wakacjach? Jak widzicie, ja już jestem w ciepłych krajach, palmy wokoło mnie, proszę bardzo. Idealnie, także bardzo fajna lampka. Bardzo polecam, wiem, że są one popularne, dużo ludzi teraz robi sobie swoje stanowiska komputerowe albo ogólnie, nie wiem, mieszkanie jakoś fajnie rozświetlić. Bardzo polecam tą lampkę i co najważniejsze, ta lampka jest na kabel.
Bo wiele tych lampek niestety jest na baterię. Ta również ma wejście na baterię, z tym, że w wielu sklepach na AliExpress można kupić tą lampkę tylko na baterię. I to jest niestety, wydaje mi się, minus, bo trzeba o tych bateriach pamiętać. Lampka nie włącza się sama. No wiecie, jak to wygląda. No na baterię to raczej zabawka. A natomiast ta lampka jest na kabel i można ją też fajnie zintegrować sobie z komputerem. Mianowicie, jeśli włączacie komputer, to automatycznie też włącza się lampka. Ona ma tutaj włącznik, więc wystarczy ją włączyć raz i będzie się włączać za każdym razem, także bardzo fajna opcja. Oczywiście, no wersja z kablem kosztuje trochę więcej niż wersja bez kabla, ale to już co kto woli. No ja zdecydowanie jednak wolę rzeczy na kabel i żeby po prostu ta lampka świeciła długi czas, a nie na baterię i raz sobie ją włączę, raz nie. Nie o to mi chodziło, chciałem, żeby jednak ta lampka świeciła cały czas. Aktualnie zasilam ją sobie z powerbanka, więc tak też można, ale to tylko tak pokazowo do nagrania. W opisie zamieszczam Wam do niej link i oczywiście są tam też inne kształty. Możecie sobie kupić palmę i być na wakacjach, możecie sobie kupić flaminga, możecie sobie kupić choinkę, także jest tam masa różnych fajnych kształtów. No i niestety dobiegamy już do końca. Mam nadzieję, że chociaż jedna rzecz Wam się spodobała i Was zainteresowała. Jeśli tak, to tak jak mówiłem na początku, kliknijcie przycisk subskrypcji, wesprzecie mnie i dodatkowo kliknijcie dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów o AliExpress, bo będzie ich, tak jak już mówiłem, wiele więcej. Często zamawiam z AliExpress, są tam naprawdę fajne produkty. Trzeba tylko poświęcić naprawdę wiele czasu, aby znaleźć tą rzecz i znaleźć dobrą rzecz. Tak jak mówię, na przykład do tej lampki możecie kupić ją na baterię, a możecie ją też kupić na kabel. No i na kabel moim zdaniem ma jakieś zastosowanie, a na baterię średnio. Także dzięki bardzo za obejrzenie tego filmu, zostawcie suba, lajka, no i jak chcecie komentarz. I co? Cześć, trzymajcie się, pa!